Kochani, ja jestem Karo, a wy oglądacie kanał Karo Yt, a teraz intro! W dzisiejszym odcinku chciałam wam pokazać, co dostałam od Świętego Mikołaja. Więc zaczynajmy! Jak widzicie, mam na sobie takie rogi renifera. To jest jeden z prezentów, które dostałam od Świętego Mikołaja. A tutaj mam taką torbę z innymi prezentami, którą również dostałam z, od Mikołaja. Zakładam. Kolejnym, drugim prezentem są takie kapcie. To są takie kapcie unikornowe. Właśnie jak zauważyliście, są takie szaro-różowe, bardzo ładne. Jest takie w środku futerko takie różowe. Takie ocieplane są buty, bo jest zima, jak wiecie. Trzecim prezentem od Mikołaja to był koc, taki czerwony z złotymi gwiazdkami. Dobra. Kolejną rzeczą jest taki sweterek z mopsem, który ma szalik zielony i z napisem ho ho. Ten mops ma taką czapeczkę z Mikołaja i ma taki pomponik. Właśnie fajny prezent dostałam. Następną rzeczą są takie pianki. To nie są zwykłe pianki. To są, to są pianki na przykład do ciasteczek lub do kakała. Właśnie tak wyglądają. No i ostatnią rzeczą odpakowałam już, więc możecie nie widzieć opakowania jak była. To jest taka angielska lalka. To nie jest taka plastikowa angielska lalka, tylko to jest taka mówiąca lalka po angielsku. Jest bardzo ładnie ubrana, ma taką czapeczkę różowy ciemny i, różo- i taki pasek różowy jasny. Ma tutaj kokardkę fioletową, z tyłu tak wygląda właśnie i tak z przodu. Tutaj ma takie kwiatuszki różne i jak klikniemy na jeden z kwiatuszków, to robi takie. Na przykład tutaj, na przykład tak płacze, więc żeby tak fajna lalka, na przykład tutaj jest kolejny kwiatek. Ma dwadzieścia cztery dźwięki, może kaszleć, może płakać, może śmiać się. Naprawdę różne rzeczy może, może mówić mamo po angielsku, może mówić tato po angielsku, więc naprawdę superowa lalka, polecam. No, więc to ostatni był prezent od Świętego Mikołaja. Piszcie w komentarzach, czy wy dostaliście prezent od Świętego Mikołaja. A teraz zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. Pa, widzimy się w następnym odcinku.